Cześć, dzisiaj omówimy sobie teorię dotyczącą trapezu. I zrobimy to w 6 punktach. Takich. Będziemy sobie je wykreślać, żeby było fajnie. Pierwsza rzecz, czym jest trapez? I to jest figura mająca jedną parę boków równoległych. Jedną parę. Wystarczy, że jedna para jest boków równoległych i już jest trapez. Czyli jeżeli mamy taką figurę, to szukamy, czy do tego boku jest coś równoległego? Nie ma. A do tego boku jest coś równoległego? No jest, tutaj. Więc to na pewno jest trapez. A czy do tego boku jest coś równoległego? No nie ma. A czy do tego boku jest? No jest. Czyli to też jest trapez. Ok, czyli szukamy sobie, jeżeli mamy dwa boki, które są do siebie równoległe, to na pewno jest trapez. Dobra, omówimy sobie ten rysuneczek. To, co jest tutaj na pomarańczowo i to jest do siebie równoległe. I zawsze to, co jest do siebie równoległe, to będziemy nazywać podstawami. Dobra? Te dwa boki, które w trapezie są równoległe, będziemy mówić na nie podstawy. Czyli równoległe są podstawy. Tutaj mamy wysokość. I tutaj też. <laughs> Jakby coś mamy, możemy sobie narysować w różnych miejscach. A to na niebiesko i to na niebiesko będziemy nazywać ramionami. To jest bardzo ważne, żebyście zapamiętali te nazwy. Na niebiesko ramiona, na pomarańczowo są podstawy, tak? Te, które są równoległe. Te dwa boki, które nie są równoległe, to są ramiona. Czyli elementy wykreślamy. Teraz przechodzimy do punktu trzeciego, rodzaje. I mamy tak, trapez równoramienny, tak? A my wiemy, co to są te ramiona w tym trapezie, nie? No właśnie, i on będzie wyglądał jakoś mniej więcej tak. I te na niebiesko boki zawsze będą równe. Jeżeli jeden ma 3 cm, to drugi też musi mieć 3 cm. Dobra, i mamy też trapez prostokątny. I on wygląda jakoś tak. I tutaj ma po prostu gdzieś tam kąt prosty. Dobra? No i oczywiście jest jeszcze trapez różnoboczny i on po prostu jest jakiś tam byle jaki. Ale nas to nie interesuje. Wykreślamy trzeci punkt, rodzaje. I lecimy do czwartego. Własności. I to jest najgorsze, co może być w trapezie, ale jest fajne. Suma kątów to 360 stopni. Czyli jaki by to nie był trapez czy coś, zawsze ma sumę kątów tych wewnętrznych 360 stopni. Drugi punkcik. Suma kątów przy ramieniu to 180 stopni. No i tutaj już pasuje coś to omówić. Popatrzcie, mamy trapez i na niebiesko zaznaczone jedno ramię. Tak? Jedno ramię, bo jest jeszcze drugie.
To po drugiej stronie. I zawsze ten kąt i ten będą nam dawać 180 stopni, jeżeli sobie podpiszemy je alfa, a drugi beta. Zawsze one będą miały 180 stopni. Dobra, zawsze, zawsze. W takim przypadku też. No popatrzcie, o tutaj to na czarno to drugie ramię i w sumie tak, tu jest kąt prosty, więc z automatu tutaj też musi być kąt prosty, bo oba muszą dać 180, tak? Jeden daje 90, drugi 90, razem dają 180. Tutaj mamy kąt alfa, tutaj mamy kąt beta i one też dają nam 180 stopni, bo to jest przy jednym ramieniu. I to jest bardzo ważne, żebyście zapamiętali, że przy jednym ramieniu dają nam 180 stopni. Nie przy podstawie, przy ramieniu. Dobra, lecimy dalej. Możemy włożyć w niego prostokąt. O co mu chodzi? Chodzi mi o to, że jeżeli mamy jakikolwiek trapez, to możemy tutaj włożyć w niego prostokąt. I co nam to daje? Daje nam to, że tutaj u góry, jeżeli mamy długość boku A, to na dole ten kawałeczek też ma długość boku A. Jeżeli u góry na przykład jest 3 cm, to na dole ten kawałeczek też ma z automatu 3 cm. Nie mówię o tym czarnym, który tam dalej wystaje, tylko ten na zielono musi mieć po prostu tyle samo. Jeżeli masz taki trapez, on jest tutaj równoramienny, tak? To popatrz, wkładasz w niego prostokąt i ten bok, te dwa boki są do siebie, są sobie równe, tak? I to jest bardzo ważne, żeby to zapamiętać, bo to będzie nam się przydawało potem przy obwodach. I tutaj zwróć uwagę na te długości boków A. Jeżeli to jest trapez równoramienny, to te kawałeczki są takie same. To są równe kawałeczki i to jest bardzo ważne, ale to tylko przy trapezie równoramiennym. Tylko w tym przypadku, w innym nie. Ok. I w równoramiennym kąty przy podstawie są takie same. Ja wiem, że to jest trudne, ale obejrzyjcie to 4 razy i zapamiętacie. Ok, czyli mamy trapez równoramienny, tak? I podstawy są na czarno. Czyli tak, tutaj mamy bok długości, <laughs> kąt alfa, tutaj mamy kąt beta i one są takie same. One muszą być takie same. Dobra. I nieważne, czy chodzi o tą podstawę na dole, czy chodzi o tą podstawę u góry. Alfa zawsze będzie równa becie, jeżeli to jest przy podstawie w trapezie równoramiennym. Pamiętajcie, w równoramiennym tylko. Ok. I wykreślamy własności. Powtórzcie sobie to jeszcze raz, bo to naprawdę nie jest łatwe. I dużo rzeczy jest do zapamiętania. Wzór na obwód. No, <laughs> powiedzmy, że go nie ma, bo tak naprawdę no, musimy sobie dodać wszystkie długości boków.
I wzór na pole wygląda tak. 1 druga razy A plus B razy H. I tak, A i B to podstawy, tak? Czyli dodajemy te dwie podstawy, no i tam mnożymy razy wysokość. Jeżeli chodzi o wysokość, to będzie o tym inny filmik, wrzucę Wam go w linku. Dobra, to ewentualnie ten wzór można zapisać też w ten sposób, ale to jest to samo. Ok, czyli wykreślamy wzór na pole, to nam wylatuje i zróbcie sobie screenshota, powtórzcie jeszcze raz te własności, <laughs> albo ze 3 razy i naprawdę, bo to jest bardzo, no może być problem troszkę z zapamiętaniem. Ok, zróbcie screenshota, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, cześć!